Projekt Mistrzynie Życia Duchowego, Buddyzm Sri Lanka Rewolucja, jest to projekt, który uważam, że jest niezbędny, żeby powstał dla nas, ludzi tutaj z Zachodu, Polski, kultury zachodniej, ponieważ jest to projekt, który porusza bardzo żywy temat związany z kobiecością, z kobietą w kulturze, z kobietą w, we władzach duchownych. Zadaje pytanie, dlaczego przez tyle set lat kobieta była marginalizowana jako osoba sprawująca najwyższe funkcje. Pokazuje, w jaki sposób to się zaczyna zmieniać, w jaki sposób to zaczyna działać i próbuje odpowiedzieć na pytanie, co się z tym wiąże, jaki obraz świata w związku z tym, jaki nowy obraz świata zaczyna się wyłaniać z tej nowej rzeczywistości, w którym kobiety mają równe prawa z mężczyznami w sferze duchowej, w sferze instytucjonalnej. Mówiąc to, czuję lekki dreszczyk, że czegoś takiego jeszcze nie ma po prostu. I jako film, i jako sytuacja, w której rzeczywiście de facto tak jest, że kobieta ma otwartą drogę do sprawowania funkcji duchownych. Jest to niezbędna, jest to niezbędna świadomość, niezbędna informacja, której potrzebujemy w naszych czasach. Dla mnie bardzo ciekawe jest przede wszystkim pokazanie tego procesu, w którym kobiety po iluś tam, na przykład na Sri Lance, tak, gdzie wy będziecie, po kilkuset latach odzyskują jakby to prawo sprawowania takich funkcji. Jak to się odbija w, w najbliższym otoczeniu, jak na to patrzą ludzie, czy społecznie, jak to jest przyjmowane, jest to bardzo ciekawe. Z drugiej strony, jak same kobiety na to patrzą. Też na przykład jestem bardzo ciekaw, jak kobieta, która zaczyna sprawować taką funkcję, jakie ma poczucie. To jest taki drugi aspekt, który mnie interesuje. Czy kobieta sprawująca funkcję w patriarchalnej kulturze najwyższe, jakby jest niejako dopuszczona do takiej funkcji najwyższej w taki męski sposób, czy, czy, czy rzeczywiście się czuje, czy ona czuje na tym stanowisku, że może wprowadzić jakby swoją taką, nie chcę tak jakby tego używać, ale Kobiecą duchowość to jest złe stwierdzenie, znaczy określenie, ale takie swoje przeżywanie jako kobieta, tak, pewnych duchowych form. I pytanie, na ile jakby w tej funkcji, <laughs> która jednak jest zanurzona w patriarchalnym cały czas systemie, ona jakby może to zrobić. Aczkolwiek myślę, że jest to, tak sobie wybiegając dalej, pierwszy krok, żeby, żeby tą rangę kobiecemu doświadczaniu, znaczy nie, może źle, nie kobiecemu doświadczaniu, doświadczaniu duchowości przez kobiety, co może być innym doświadczeniem niż doświadczeniem męskim, bo zakładamy, że jednak jakaś różnica jest między kobietami i mężczyznami. Jestem ciekaw, jak w momencie, gdy nadamy tą rangę, jak to się będzie przedstawiało, bo wtedy kobieta będzie miała taką możliwość, wolność wyrażania jakby tej formy poprzez swoje doświadczenie. I pytanie, czy to będzie różne doświadczenie, jeżeli różne, to na jakim poziomie różne i czy rzeczywiście jest taki moment, w którym to, to się różni, a później wchodzimy w taką przestrzeń uniwersalną, gdzie jakby te męskie, żeńskie jakby już się zamazuje. Aczkolwiek z takiej perspektywy społecznej jest to bardzo dla mnie istotne, żeby, żeby zobaczyć jakby te różnice. W tym patriarchacie, w którym jakby jesteśmy, jakby zaczynamy się już dusić i to nie tylko tak, że duszą się kobiety, co, co jakby jest ewidentne i jakby one tutaj reprezentują swój głos bardzo mocno, ale też może mniej świadomie, ale mam wrażenie, że dusimy się my mężczyźni, tak? To znaczy e, też potrzebujemy jakichś nowych form bycia w świecie, nowych form e, spoglądania na świat, na, na duchowość, na, na to, co nazywamy, e, nie wiem, taką sferą pozamaterialną. Szukamy nowych form i w związku z tym potrzebujemy też jakichś nowych struktur, nowych możliwości, nowych przewodników, nowych przewodniczek, tak? I, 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 bo też, tak jak mówię, bardziej lub mniej świadomie, może niektórzy mężczyźni to czują bardziej, niektórzy mniej, czujemy się zagubieni w tym świecie, tak? Jakby trzymamy się tych form, ponieważ one dają nam dużą rangę, nam mężczyznom, dają nam dużo możliwości, jakby czujemy się dobrze w jakimś sensie, ale w, w momencie, gdy chcemy uznać kobietę po drugiej stronie jako partnerkę, no to jakby to już nam nie wystarcza. I wtedy wchodzimy w taki obszar, w którym jakby nie wiemy, co zrobić. I jeżeli te struktury, przynajmniej w takim formalnym sensie, na początek, takim społecznym, nie zostaną uporządkowane, tak? Czyli jeżeli kobiety mogą głosować od <laughs> niedawna, tak? To jest bardzo szokujące, dlatego ten mój śmiech, który jakby jest takim śmiechem naprawdę przebudzenia, że to jest całkiem niedawno, To kobiety też muszą mieć prawo do tego, żeby móc sprawować funkcje duchowne w taki sam sposób jak mężczyźni. To jest jakby nieuniknione. To wynika z praw człowieka i to jest jakby element, który musi nastąpić. To, czy będą chciały, czy nie, to jest już ich wybór. To, w jaki sposób to będzie funkcjonowało, to już jest ich wybór. Ale jakby taka możliwość jest konieczna. I po prostu mam nadzieję, że w związku z tym, z taką, za taką formalną jakby opcją, pójdzie też taka opcja kulturowa. Nie wiem, czy to akurat w takiej kolejności. Podejrzewam, że, że, że nie ma sensu też się zastanawiać, co jest pierwsze. To, to może się dziać równolegle, ale w takim społecznym sensie jakby no, no ta ranga kobiet jakby jest coraz większa. Ona jest, można powiedzieć, taką rangą psychologiczną. Ale musimy nadać rangę y, taką społeczną, żeby to było, y, żeby to się zharmonizowało. Y, chcę tu jeszcze powiedzieć, że a, propaguję taki system, w którym jakby mówi się o tym, że jeżeli jakaś część y, rzeczywistości zostaje zdewaluowana, to znaczy jeżeli kobieta nie ma takiego prawa, no to zakładam, że jakby ona jest troszeczkę jakby na marginesie, troszeczkę bardzo, to ta część rzeczywistości się degraduje w jakiś sposób. Ona zostaje zepchnięta w sferę cienia. I kobiecość przez setki lat była kobieca duchowość, kobieta jako istota społeczna, tak? Była zepchnięta na margines, zepchnięta, można powiedzieć po jungowsku, do nieświadomości. I w związku z tym to jest taka sfera, na którą wyrzuca się wszelkiego rodzaju projekcje. Po pierwsze, ona nie ma szansy się rozwinąć w swojej pełni, w związku z tym można powiedzieć, że w jakimś stopniu się degraduje. Po drugie, jest jakby takim nośnikiem pewnych projekcji, które powodują, że widzimy tam wszystko to, czego nie akceptujemy w sobie, czego nie chcemy, czyli demonizujemy to, tak? To są czarownice, to jest jakaś dzika seksualność, żądze i wszystko to jakby jest zepchnięte właśnie i, i, i jakby obarczone tym, że to jest kobieta, dlatego nie możemy jej dopuścić do pewnych funkcji, bo to zdestabilizuje nasze, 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 nasz stary układ. Nie ma innej opcji, żeby to jakby zintegrować, ponieważ im bardziej będziemy to spychać, a to rośnie w siłę, kobiety macie coraz większą samoświadomość i to jest pewien fakt po prostu, nie da się tego już dalej spychać, trzeba po prostu dać temu miejsce, trzeba się spotkać z innym i trzeba zobaczyć, że trzeba po prostu zagwarantować równe prawa w tej bardzo ważnej kwestii, ta, którą jest duchowość. Bo prawa takie socjalne i tak dalej to jest podstawa, ale duchowość to też jest jakby taka część sfery ludzkiej, w której jakby nie można, nie można jakby nie zauważyć, że, że ona istnieje i że jest po prostu podstawowym takim też i w aspekcie społecznym, i w aspekcie psychologicznym jakby takim kawałkiem rzeczywistości. Nie da się ukryć, że duchowa sfera życia jest bardzo ważną sferą życia ludzkiego. W związku z tym jakby kwestia tego, w jaki sposób kobiety są traktowane w tej sferze, w jaki, jakie mają potrzeby związane z tą sferą, jak się czują w związku z tym, że nie mają pełnych praw, na przykład y, możliwości sprawowania tych funkcji, y, ten głos jakby jest niezbędny do usłyszenia, tak? Dlatego film, który pokazuje właśnie te y, aspekty rzeczywistości z punktu widzenia kobiety i z punktu widzenia kobiety, która na przykład przez trzynaście wieków nie mogła sprawować takiej funkcji, a teraz może, i co to dla niej znaczy, jak ona się z tym czuje, jak, jak działa to społecznie, jak, jak przyjmowane jest to w środowisku, co ona musi przejść, żeby taką funkcję sprawować w czasach, gdzie żyjemy w równouprawnieniu, w cudzysłowie, uważam, że jest to coś, o czym musimy wiedzieć, tak? Bo jest to głos, jest to głos, który musi zostać usłyszany. To nie jest tak, że, że on może czy nie może, on musi zostać usłyszany, bo, bo, bo on jest i jeżeli go będziemy bagatelizować, jeżeli go nie będziemy słyszeć, to on przybierze formę, która będzie bardziej, że tak powiem, która zmusi nas do tego, żeby to usłyszeć, tak? Więc jakby musimy się na to otworzyć. To jest coś, co, co pozwoli oswoić jakby sytuację, co pozwoli pokazać, jak to wygląda, tak? Bo, bo zazwyczaj nie zdajemy sobie z tego sprawy. Można powiedzieć, że żyjemy w świecie, w którym nie ma takiego masowego ruchu, w którym kobiety chciałyby zostać, nie wiem, kapłanami, księżmi. W związku z tym jakby ten problem może nie dotyczy nas na co dzień, tak, że nasze żony, nie wiem, nasze koleżanki chciałyby sprawować takie funkcje i tego nie mogą. Ale są takie osoby, są takie kobiety i musimy jakby to zobaczyć z tej perspektywy i musimy w związku z tym dać taką realną możliwość, czy musimy na to pozwolić, żeby kobieta miała wybór. To, czy ona zechce, czy nie, to już jest całkowicie jej sprawa, ale musi mieć taką możliwość. I to jakby jest, to musi zagwarantować nasz świat, nasza demokracja, na, na, nasza świadomość jakby w tym momencie, nasze prawo.
Jest to cenne w naszym kraju, w którym rdzennie nie mamy tradycji buddyjskiej, że pokazuje też trochę inną perspektywę, perspektywę, która jest wzbogacająca. Jest to inna kultura, można idąc dalej powiedzieć pewnego rodzaju inna duchowość, ale w momencie, gdy przyjrzymy się temu bliżej i rozpoznamy te różnice, będziemy też w stanie rozpoznać pewnego rodzaju uniwersalizm, tak, duchowości jako takiej. I jeżeli rozpoznamy różnice w pojmowaniu duchowości, czy w wyrażaniu duchowości, w ekspresji duchowości wśród kobiet i wśród mężczyzn, to jest, będziemy w stanie znaleźć wspólny, uniwersalny element jakby tych wszystkich form, w których wierzę, że jest i jestem przekonany, że on jest. Dopóki tego nie będziemy wiedzieć, to będziemy się poruszać w sferze pewnego rodzaju wyobrażeń, projekcji, a co za tym idzie pewnego rodzaju wykluczenia, co za tym idzie pewnego rodzaju represji. I ta represja, która się dokonywała przez stulecia, jakby w naszych czasach zaczyna być szczególnie widoczna, ponieważ kobiety dochodzą do głosu, całe szczęście, i jakby są w stanie o tym mówić. Mają prawo do tego, żeby mówić, mają środki do tego, żeby mówić, poprzez przepływ informacji, poprzez komunikację mają narzędzia, żeby zostać usłyszane i po prostu, nie wiem, może to wynika z pewnego dziejowego rozwoju, mają siłę, tak, w której jakby ta siła jakby ewidentnie jest coraz bardziej widoczna. Więc nasze struktury, bez względu na to, czy to są buddyjskie struktury, czy chrześcijańskie, muszą się zmienić, żeby ta siła mogła y, mieć pewnego rodzaju y, formę, która będzie formą y, dostępną dla naszej świadomości. Buddyzm jest też pewnego rodzaju religią, która troszeczkę inaczej używa innych narzędzi do, do obcowania z, z tak zwaną duchowością, pokazuje inne formy i też myślę, że to jest na tyle cenne w naszym świecie, w którym my się troszeczkę czujemy zagubieni, ponieważ pewnego rodzaju instytucje, mówię o świecie zachodnim, kościelne, przestają jakby na nas działać, przestają być żywe. My szukamy takiej, można powiedzieć, z grubsza duchowości bardziej wewnętrznej, tak? Takiej bardziej w cudzysłowie osobistej. I buddyzm daje nam takie możliwości, żeby Dając nam swoje narzędzia, żebyśmy mogli bardziej się zanurzyć w siebie i zobaczyć, czym ta duchowość jest też dla nas osobiście, nie tylko w formie zewnętrznych rytuałów, które daje nam Kościół i tak zwana religia zachodnia, ale też czym ta duchowość jest tak jakby jako nasze wewnętrzne doświadczenie. I myślę, że dlatego buddyzm w tym momencie jest czymś, co, co niejako może być uzupełnieniem dla chrześcijaństwa, które jest bardziej, mówiąc po jungowsku, religią ekstrawertyczną. Buddyzm prawdopodobnie można powiedzieć, że jest bardziej introwertyczny, nastawiony na doświadczenie wewnętrzne. Jest to pewien element, który jest jakby dopełniający i który w tym momencie naszego rozwoju jest niezbędny, ponieważ samoświadomość się zwiększa i człowiek potrzebuje skontaktować się z sobą od wewnątrz i potrzebuje do tego narzędzi. I buddyzm nam do tego narzędzia daje. Kształtowanie pewnych wzorców. Kształtujemy też to, czy nam się chce, czy nie chce, bo my nawet nie wiemy, że powiedzmy, ja mówię, że kobietom w dziewięćdziesięciu procentach się nie chce być księdzem, ale one nawet nie mają takiej perspektywy, żeby sobie zastanowić się, czy, czy chce, czy nie, bo z góry jest to wycinane poprzez to, że nie ma takiej możliwości. Więc tak naprawdę w momencie, gdy film daje pewnego rodzaju inny wzorzec, to kobieta może się skontaktować z taką swoją częścią, w której być może rzeczywiście chce, ale nigdy wcześniej w życiu nie zadała sobie nawet tego pytania, ponieważ żyje w takiej kulturze, w którym jest to z założenia niemożliwe. Więc myślę, że to jest mega ważny, bardzo ważny jakby taki medium, czyli film jako pewnego rodzaju wzorzec, jako pewnego rodzaju nowy obraz, nowa historia, nowy, powiedzmy, archetyp, który daje, otwiera innego rodzaju rzeczywistość. Tak? Rzeczywistość, w której kobieta może się znaleźć w innym miejscu i może skontaktować się z innymi potrzebami swoimi, które do tej pory były całkowicie zmarginalizowane i stłumione.